Vlogmas, dzień 15.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds.
I śniadanko się robi właśnie. Jajka na pomidorach. Kto lubi, ręka w górę. Mam do tego chlebek żytni i paprykę pokrojoną. Życzcie mi smacznego. Cześć, siemadero, moi kochani. Ja już po śniadanku będę teraz piła drugą kawkę. Na komentarze podpisywałam, trochę vlogów nadrobiłam. O, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i święta, moi drodzy, i vlogmas się skończy. Ale czas leci, co? Naprawdę czas leci nieubłaganie. Zaraz będzie, ja wiem, że ja to codziennie powtarzam, ale zaraz będzie styczeń, zaraz będzie luty, no i wiosna. Ja już się nie mogę doczekać. Powiem Wam tak. Nie narzekam na zimę. Jedyne na co narzekam, to sorry. Dostałam niewiedzy, jak mam mówić, ale jedyne czego żałuję, moi kochani, to to, że dni są bardzo, bardzo krótkie. To jest jedyny mój żal co do tego, bo ja lubię długie dni, że o godzinie 21 robi się ciemno, a nie godzina 15 i już jest ciemnica. Bardzo tego nie lubię. Dobra, ja będę popijała swoją kawę się w takim kubeczku pięknym. Drugą już dzisiaj, ale mówię nie, no bez kawy to nie dam rady. Bez kawy nie dam rady, ale pianka fajna. Pokażę Wam. Cudna pianeczka. No i jeśli wypijecie cokolwiek, to życzę Wam też smacznego. Ja dzisiaj, kurczę, grzywa jak u jakiegoś lwa, no ale dobra, ogarniemy to, ogarniemy. No i co, moi drodzy, miłego dnia, wieczorku, no i widzimy się zaraz. Słuchajcie, odpaliłam mój statyw bardziej profesjonalny. Mówię nie, zaczynam robić coś, żeby te vlogi były lepszej jakości, bo stwierdzam, że jednak lepiej się ogląda vlogi, które mają fajną jakość, aniżeli takie, wiecie, no czy światło, czy coś, no trzeba nad tym popracować. Poczekajcie, a jak tak odwrócę, to ja, ściana, mój jeden renifer i drugi. I ja. I kawusia. Muszę z wami chwilę porozmawiać. Łyczek kawy.
Dobra, słuchajcie, moi kochani. Wczoraj miałam tak cudowny poranek w sumie, bo kiedy wstałam, to mojemu, że tak powiem, zdziwieniu, nawet nie wiem, jak to ocenić, ale podlinkuję Wam na pewno w opisie dwa kanały. Droga Pani jest jeden, która dodała mnie tak jakby, nominowała mnie do tagu. Rozumiecie to? Ja w życiu czegoś takiego nie robiłam. Nawet nie wiem, jak się to nagrywa, ale chyba tak siedzisz i gadasz, no nie? No tak mi to zrobiło dzień, no bo wiecie, te tagi, pamiętam, kiedyś były bardzo popularne. Teraz już się tego tak nie widzi, ale to jest takie miłe, że ktoś was do czegoś nominuje, no nie wiem, no bardzo mi to zrobiło dzień. No to na pewno Wam podlinkuję ją w opisie i na pewno zrobię ten tag, ale myślę, że nie teraz, tylko w styczniu. No, tak myślę, że już w styczniu zaczniemy takie inne filmiki na moim kanale, nie tylko daily vlogi, ale też takie pogadanki, bo powiem Wam, że mam kilka fajnych pomysłów, o czym mogłabym do Was rozmawiać, jakieś tematy sobie poruszymy, no będzie fajnie, myślę, że będzie fajnie, nie tylko te daily vlogi. Po drugie, Asia Sindemir, to się chyba mówi po turecku Cindemir, Cindemir. Asiu, kochana, popraw mnie, jeśli źle to wymawiam. Ale no kurczę, ona miała swój vlog, wiecie, wczoraj. Ja odpalam, a ona poleca mój kanał, w sensie poleca, nie że poleca, tylko że ogląda vlogmasy moje, rozumiecie, to dziewczyna, która już ma taką publikę, bo ona ma, no nie wiem, chyba koło 6,5 tysiąca subskrybentów i mówiła właśnie, że ogląda Andziak z Gabę z Turcji i mnie. No to mi normalnie tak na serduszku się ciepło zrobiło. Dziękuję Ci, kochana. Ja też Twój kanał oglądam, też jeśli miałam te moje swoje, no, jeśli miałam te swoje moje. W jednym z filmików, gdzie opowiadałam o kanałach, które oglądam, to oczywiście też Asię wymieniłam, bo ją oglądam. Bardzo fajna dziewczyna, też bardzo fajna dziewczyna, więc zapraszam serdecznie, jeśli jej nie znacie, podlinkuję Wam w opisie. No i co, moi drodzy? Vlogmas zbliża się do końca wielkimi, wielkimi krokami. O, powiem Wam, że już ja nie wiem, o czym ja mam Wam nagrywać, bo tyle jest tych filmików fajnych na kanale. W ogóle też dzisiaj akurat rano oglądałam Śliwkę w kompocie, moją Sylwię, i ona robiła śledzie po kaszubsku, które wyglądały przepysznie. Ja zawsze jak widzę jakieś takie rzeczy, co ktoś tam robi, no to zawsze mówię, Boże, muszę zrobić, muszę zrobić. Ale ja bym się nie wyrobiła z tym robieniem, bo to nie przejadłabym. Kurczę, nie przejadłabym. I tak już, pamiętacie, jak miałam swoje założenie o odchudzaniu? Stoi waga w miejscu, jak to mówią, funt w górę, funt w dół.
No i co? I takie moje odchudzanie, no bo jest za dużo dobrych rzeczy. Ja nawet wczoraj, wiecie, byłam w tym polskim sklepie, o którym Wam opowiadałam, że były dzikie tłumy i wszystko. To sama pokupiłam, kurczę, tyle rzeczy, no nie aż tak dużo w sumie, bo kupiłam dżemy i kupiłam chlebek właśnie bardzo dobry. Co ja tam jeszcze kupiłam? Ej, i w sumie tyle. I wiecie, o czym zapomniałam? Przyprawie do piernika, którą miałam w planach kupić. Ten krakus barszcz, bo go już nie było w ogóle. I jeszcze muszę kupić śmietankę. No i takie będą moje zakupy. Dobra, moi kochani, ja się zbieram powoli, bo o czym ja mam tu więcej Wam gadać? W ogóle! Słuchajcie, zróbmy misję! 500 subskrypcji do końca roku. Moje założenie wcześniej oczywiście było inne, no ale wiecie, to z motyką się na księżyc wybrałam. No ale ja się cieszę z tego, co mam. Ale zróbmy jakieś wyzwanie, 500 subskrypcji, będę Wam serdecznie wdzięczna. Jak na koniec roku miałabym 500, to fajnie, fajnie by było. Ale co ma być, to będzie. Ja się cieszę z tego, co mam. I tak nie mogę sobie wyobrazić, bo już jest nas więcej niż w moim gimnazjum ludzi. Rozumiecie to? Ja cię kręcę. 400 ponad osób mnie subskrybuje. To jest, no, niesłychane. Naprawdę dla mnie to jest niesłychane. Ja, tak jak Wam na początku mówiłam, myślałam, że nawet jedna mnie nie zasubskrybuje, no bo tyle tych fajnych kanałów jest na YouTubie. Niektóre, wiecie, już mają po 10 lat, po więcej, mniej. Niektóre są nowiutkie. Ja sama bardzo dużo takich malutkich kanałów, niektórzy nawet mają 30 osób i oglądam, dlatego że oglądam. No teraz to bym skłamała, bo teraz aż tak namiętnie nie oglądam, bo jest bardzo dużo vlogmasów i w ogóle, ale widzę, że jest bardzo dużo takich nowiutkich kanałów i ja też z tego miejsca zaczynałam, moi kochani. Też zaczynałam od zera, jak to mówią, od zera do milionera, no nie? <laughs> Ale ja głęboko wierzę, że kiedyś ten milion mi wpadnie. Dobra, marzenie, ale trzeba marzyć, moi drodzy. Za marzenia się nie płaci, trzeba marzyć i wiecie, no i spełniać te swoje marzenia. Krok za krokiem, powolutku. Dobra, już nie mam młoce, nie gadam głupotek. Lecę i wy lecicie ze mną. Jeśli pijecie kawusie, dajcie znać w komentarzu, czy też lubicie tak kawę jak ja. Ja kocham. Staram się pić o wiele mniej. Piję teraz tak 2-3 razy dziennie. Powinnam to zminimalizować do jednej, ale uwielbiam.
Słuchajcie, przyszłam do sklepu, najlepsza pora, godzina 20, nie ma prawie nikogo i znalazłam dosłownie 3 ostatnie barszcze czerwone Krakus, moi drodzy. Tak, tu.
Kochani moi piękni, byłam w sklepie i wiecie co? Zrobimy podsumowanie i to na pewno będzie w tytule.
Za ile dolarów myślicie, że można zrobić kolację wigilijną dla dwóch osób? Powiedzmy, to jest tak, wiecie, bo jeśli ktoś mieszka z partnerem, czy no po prostu nawet sam, żeby miał na 2 dni, obojętnie. Mniej więcej kolacja wigilijna dla dwóch osób. Ja chcę od razu podkreślić, że nie chciałabym, żeby ktoś oceniał. Każdy robi jak uważa, wiecie, możemy kupować gotowy, możemy catering zamówić, możemy sami zrobić. Każdy robi jak uważa. Ja pokazuję to, co ja mam. W ogóle nasza kolacja wigilijna będzie prawdopodobnie w poniedziałek, a dlaczego to już się dowiecie, tak jak już Wam mówiłam wkrótce. Ale chciałam właśnie, tak sobie wymyśliłam. Chciałabym nadal przeżyć taką kolację wigilijną fajną, czyli bez mięsa. Zrobić jako takie potrawy, nie za dużo, nie za mało. I chciałabym Wam podać cenę, ile to mniej więcej kosztuje. Oczywiście, jeśli chodzi na przykład o piernik, ja w domu mam mąkę, mam w domu dużo jajek, mam w domu, nie wiem co tam jeszcze, proszek do pieczenia, margaryna, masło, to mam, więc tego nie liczę. Ja pokażę Wam tutaj to, czego ja nie miałam w domu, co musiałam kupić. Dobrze, więc też nie weźcie tego pod wzgląd, że jak można, no nie wiem, na przykład za 40 dolarów zrobić kolację dla dwóch osób, bla, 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 bla. Ja mam takie rzeczy, wiecie, cukier mam w domu, olej, właśnie mąkę, jajka zawsze mam bardzo dużo, na przykład kapustę kiszoną zawsze mam, ogórki kiszone, zawsze to mam w domu, więc ja tego nie liczę. Pokazuję Wam, moi drodzy. Wy piszcie na początku, zapauzujcie, piszcie w komentarzach Wasze propozycje, ile myślicie, że wydałam na te produkty i zaraz Wam powiem, co ja planuję w ogóle zrobić. Dobrze, moi kochani, to są moje produkty, które ja mam. Ktoś powie, tylko tyle? Tylko aż, słuchajcie. Ziemniaki są do sałatki jarzynowej, którą planuję właśnie zrobić. Za ziemniaki zapłaciłam, już Wam mówię, dokładnie 2,34 za ziemniaki. Kolejny seler. Połówkę użyję do ryby po grecku, połówkę do sałatki jarzynowej. Za taki no dosyć pokaźny seler zapłaciłam $1,75. Pomarańcza do dekoracji, do suszonych pomarańczek. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wzięłam dwie ogólnie, ale pokazuję Wam jedną. Jedna kosztuje $1. Tutaj mamy pastę z pomidorów, czyli taki koncentrat pomidorowy, za który zapłaciłam prawdopodobnie 2,19. Dokładnie. Tak. Kolejny znalazłam barszcz czerwony i z nim będą uszka. To są uszka z grzybami i najlepszy prawdopodobnie barszcz czerwony. Nigdy tego nie próbowałam. Barszcz czerwony 2,99, moi drodzy. Oj, coś ostrości nie ma. I uszka dokładnie 6,89.
Kolejne pierogi z kapustą kiszoną 4,99. Powidła śliwkowe do naszego piernika, za które zapłaciłam 3,29. Przyprawa do piernika też oczywiście musi być. Dolar. Rybę tutaj mamy, którą jest, tu jest praktycznie kilogram ryby. Część pójdzie do smażenia, część do ryby po grecku. Za rybę, za praktycznie kilogram zapłaciłam 6,26. Mamy jabłuszko do sałatki jarzynowej. Tam było kilka, tam wydaje mi się, że były 3, ale wiecie, ja wzięłam 3, ale jedno użyjemy do sałatki jarzynowej. To za jedno jabłko będzie około 60 centów, moi drodzy. Cebula jedna wzięłam. Za cebulę zapłaciłam, już Wam mówię, szukam, szukam tutaj, 57 centów. I cały wór marchewek, właśnie one pójdą część na sałatkę jarzynową, część do ryby po grecku. I za te marchewki $1,99. Tutaj mamy praktycznie kilogram. I teraz napiszę Wam tutaj podsumowanie, ile ja za to zapłaciłam łącznie za, mogę powiedzieć, kolację wigilijną, na której menu przedstawia się następująco, moi drodzy. Barszcz z uszkami, pierogi z kapustą kiszoną. Kolejne będzie sałatka jarzynowa. Wiem, że to nie jest postne, no ale u nas w Wigilii nie będzie w dzień Wigilii, po prostu. Kolejne ryba pieczona, no wiecie, smażona. Kolejne ryba po grecku i piernik. To będzie kolacja wigilijna. Mogłabym jeszcze zrobić taką kapustę z grzybami, bo mam kapustę kiszoną, mam pieczarki, bo grzybów, wiecie co, nie mam grzybów. Suszone mogłabym w sumie kupić, to dodatkowo, ale nie myślę, że będę to robić. Właśnie, czy tam kapusta z grochem właśnie, no u mnie zawsze w domu rodzinnym robiła się taki kapuśniak, tak jakby taka kapusta z grzybami. Też mogłabym zrobić makaron z makiem, to co u mnie w domu rodzinnym było, makarony mam, mak musiałabym kupić. Kutia, wiem, że niektórzy robią, ja nie, na przykład nie przepadam, nie lubię. Kompot z suszu, musiałabym kupić susz, więc ja tego nie wliczam. Ja Wam pokazałam to, co u mnie będzie, czyli 6 tak jakby potraw łącznie z piernikiem. No, dajcie znać dużo, mało, jak myślicie, no dajcie znać, czekam na Wasze odpowiedzi. I moi kochani, dzisiaj już jest 15 dzień Vlogmas. Otwieramy okienko numer 15. Czekajcie, czekajcie, mamy, no co tu może być? Zobaczcie, mamy okienko numer 15.
3, 2, 1. No co tu jest? Jajo! No, czego możemy się innego spodziewać? Dobra, moi kochani, wydaje mi się, że w tym vlogu to by było na tyle. Dziękuję Wam z całego serca, że jesteście. Jeśli macie ochotę, subskrybujcie. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za łapki w dół. No za wszystko. Za to, że po prostu jesteście. Wpadajcie również na mojego Instagrama. Dzięki. Naprawdę dzięki i odliczamy! No, trzymajcie się cieplutko i bye, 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 bye.